Prezydent Ukrainy, mamy najlepszą armię na świecie. Wołodymyr Zełenski, wiemy, że nasza armia jest najlepsza na świecie i nas obroni. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski stwierdził, że Ukrainy nie obroni nikt oprócz jej armii. Bez bezpośrednich rozmów z Rosją nie zdołamy zakończyć wojny w Donbasie, dodał. Od ośmiu lat trwa wojna w Donbasie. Osiem lat temu Rosja anektowała Krym, podkreślił Zełenski, wygłaszając w parlamencie doroczne orędzie. Wskazał, że Ukraina wie, kto z europejskich partnerów ją wspiera, a kto tylko udaje wsparcie. Wiemy, że nasza armia jest najlepsza na świecie i nas obroni, oświadczył, na co deputowani odpowiedzieli oklaskami. Wszyscy nas wspierają, ale nikt oprócz naszej armii nas nie obroni. To prawda, oznajmił prezydent Zełenski. Mamy potężną armię, bez wojska i bez bezpośrednich rozmów z Rosją nie zdołamy zatrzymać wojny, podkreślił. Zełenski stwierdził, że nie boi się bezpośredniego dialogu z Rosją. Dodał, że przyznali to wszyscy zagraniczni partnerzy. Powinniśmy rozmawiać, wiedząc, że mamy potężną armię. Jeśli chcemy przywrócić Donbas, róbmy to. A jeśli nie chcemy, to nic nie róbmy. I postawmy kropkę w tej kwestii, kontynuował. Powiedział, że państwo ukraińskie powinno walczyć o swoje terytoria, wykorzystując wszelkie możliwości, wszyscy razem, ze wszystkimi politykami i biznesmenami. Na razie nie jest na to za późno, podsumował prezydent.